Windows dziesięć na MacBooku Pro siedemnastocalowym z dwa tysiące jedenastego roku. Ok. Najpierw pokażę mój komputer. Sterownik właściwości, menadżer urządzeń. Jak widać, wszystkie sterowniki urządzeń są rozpoznane. No nic dziwnego, no tak to ma być po prostu. Dobra. Takie rzeczy jak touchpad oczywiście działają. Nie wiem, czy na tej stronie to widać, też można przewijać. W tym momencie leci nam wideo w rozdzielczości S D. Przestawmy to na H D. F jedenaście i może pokażemy zużycie procka, menadżer. Zużycie procka jest przy wideo S D sięga od no, około dziesięć do dwudziestu procent. Więc chyba całkiem przyzwoicie, jak na dwunasto-, jedenastoletniego laptopa. Oczywiście można spokojnie sobie używać takiego komputera do internetu, no ale też jak widać daje radę w, w standardowych multimediach.